O, dzień dobry. Dzień dobry.
O,
O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
O.
Co tu się dzieje? Kim jesteście?
Dzień dobry, halo.
Tak. <laughs>
Aha, może ja pierwsza.
Dzień dobry, cześć, Grzegorz. Grzesiu jestem.
Joszela.
Cześć, Grzesiu.
Cześć, jestem Ju.
Co?
Kto?
Ju.
Co?
Ju.
Kto?
Słyszę Ren?
Juhu.
Ju? Ju?
Juhu. Cześć, Grzegorz, Grzesiu, hej.
Cześć, Bert Bert zwany Bartek. Dzień dobry.
O, dobra. Ej, słuchajcie, bo ogólnie kwestia taka, że zjadłem wafelka i coś się stało i teraz jestem Grzesiem, wiecie?
Ej, ale masz fajne buty.
A dziękuję. Taki kolor czekoladowy.
Gdzie kupiłeś?
Idealny.
No.
A, czyli czekoladką wysmarowałeś.
Dosłownie, dosłownie.
Okej.
Słuchajcie, ogólnie jest taka akcja.
Mhm.
Mamy do dyspozycji każdy 200 tysięcy.
Tak?
Tak, musimy kupić auto do 200 tysięcy, robimy tuning i ścigamy się i w ogóle.
A skąd te 200 tysięcy?
A z loterii.
A jakiej loterii?
<clears throat> No.
Grześ, chodź. No.
O!
Dobra, moi drodzy, w takim razie jesteśmy przygotowani. Każdy z nas kupił auto do 200 tysięcy. Wy, moi drodzy, będziecie oczywiście oceniali te samochody tam na dole w komentarzach. I za chwilę bierzemy się za tuning, będziemy porównywać Need for Speed, po prostu.
Mhm.
Okej.
Dobrze.
Przede wszystkim dostarczyli mi auto w takim szpetnym kolorze, który jako typowy Grzesiu mi się nie podoba. Nie podoba mi się ten kolor do
Ajajaj.
Nie?
końca.
Nie podoba ci się.
Tak, także ja za chwilę będę zmieniał.
Zaraz ci się spodoba, spokojnie.
Ale muszę je zrobić na bogato, żeby wygrać, mam nadzieję.
Okej. Ja tam zaraz ulepszam.
Standardowo. Tak jest. Czekajcie, co by tu fajnego tutaj machnąć?
Dobra, może być.
O, to będzie mocne. Dobra, tylne zderzaki.
Standardowy.
Bardzo ładnie to się wie.
Nie.
No, wiesz. Mhm.
Okej, to mi się tak kojarzy, tak.
A,
To z wafelkami się kojarzy, to sobie wezmę to.
okej.
Czy ja chcę mieć taki dziwny hak na tyle do holowania? Chyba nie.
<laughs>
Holowniczy?
No.
Dobra. Tu jeszcze jakieś wydechy.
Da się.
Myślę, że te będą lepsze.
Mało mam opcji w ogóle.
Nadkola.
Ja chcę to.
Okej. Maska. O!
To czy to? To czy to?
Dobra.
To. Będzie widać.
Ja biorę to.
To ja wezmę tamto.
Totalnie jak wafelek.
O i będzie. Wygram. Muszę to wygrać.
Okej.
Musisz? No dobra.
Światła.
Jesteś tego pewien?
Dobra, mamy tak.
<laughs>
Nie, nie jestem pewien, ale
Zestaw neonowy. Weźmy sobie tak.
w tym jest motywacja.
Kolor.
Motywacja tenisowa podobno.
Teraz co my tu mamy?
Czy one mają taką dziwną lotkę? W sensie dziwną. Kurde, nie jestem pewien. Ale podoba mi się bez, więc...
Czekajcie, ja szukam teraz, jakie by tutaj światełko zrobić. Może damy to. Chyba że jest jakiś taki niebieski. Jest niebieski. O, ja wezmę niebieski. Jeszcze jest elektryczny niebieski. Elektryczny niebieski, niebieski, niebieski.
<laughs> Elektryczny niebieski.
Co?
No, to jest taki jaśniejszy niebieski, ale wezmę zwykły niebieski.
Brzmi to.
Okej.
No nie wiem, nie wiem.
Tablica. Nie, no jakiś Paweł. Kto to jest w ogóle?
Nie znam gościa.
Dobra.
Też nie znam.
Weźmy normalną taką tablicę. O, żółty na błękicie. O, jak opakowanie Grzesiów. Dobra. Lakierowanie. Lakierowanie oczywiście musi być porządne. A porządne to jest takie.
Wezmę to, zrobię.
Dokładnie.
Albo to.
Dobra, teraz nie uszkodzić auta w drodze do...
Kolor dodatkowy.
I będzie dobrze.
Czekajcie, kolor dodatkowy. Kolor dodatkowy. Gdzie tutaj byłby taki jakiś fajny? Chcę znaleźć jakiś dodatkowy, fajny kolor.
Nie, jednak nie będę mieć.
Tutaj, czekajcie, tu mamy...
Szkoda.
Jak taki, żeby się wyróżniał, bo będzie noc.
Może jakiś...
No, tak też może właśnie być.
To? Jaka noc?
No.
Chyba u ciebie.
No.
No.
<laughs>
Chyba u ciebie w domu.
To najwyżej.
I to jeszcze w domu.
Okej, tylko czekajcie, ja może dam, nie wiem, teraz taki...
<laughs>
O, coś takiego? Coś, nie wiem, kurczę, co by to wybrać, żeby to pasowało ładnie?
Dobra, wezmę to, zrobię jednak. Bardziej mi się podoba.
A może...
W ogóle czemu mam wrażenie, że jakieś samochody się zduplikują bez kitu?
Wiesz co, tych samochodów 200 tysięcy trochę mamy, więc...
Trochę tak.
Trochę tego jest, nie?
Każdy z nas co innego lubi, także...
O. Okej. Co my tu jeszcze mamy? To może... Nie wiem, czy to brać.
<laughs>
Okej, nie, wezmę. Ulepszenie. Ulepszenie musi być. Ulepszenie to wiadomo.
Dobra, niech będzie.
Tylko zastanawiam się jeszcze nad dachem. Czy bez dachu, czy z dachem. Dajmy sobie może... A nie, dajmy tak.
Wiesz, jak może padać, to lepiej mieć dach.
Proszę cię. Na co komu dach?
O, to chcesz się zmoczyć, okej, fajnie.
Nie.
Dobra, spoilerek. Spoilerek damy sobie albo nie damy.
Dodatkowe, nie podoba mi się, totalnie mi się nie podoba.
Kurczę, nie wiem, który tutaj. Dobra, dajmy coś takiego. Dostrojone skrzydło. Zawieszenie oczywiście na sam dół. Skrzynia biegów oczywiście najlepsza. Turbo oczywiście też musi być. Koła, proszę bardzo. Co by tu wybrać? Z kół. Weźmy może, o.
Totalnie mi się ta kolorystyka nie podoba. Nie rozumiem.
No widzicie, słyszycie?
Dlaczego?
Joszelka już się jej nie podoba kolorystyka, więc wam też się nie może podobać jej kolorystyka.
<laughs> No nie.
No nie umiem znaleźć takiego fajnego.
O, hop.
Dobra, niech będzie tu. Nie
Tutaj dajmy
Ale mam pomysł.
mogę.
ulepszenie.
Ale mam pomysł. Dobra.
Szyby. Okej. Takie malutkie. Dobra, ja już chyba jestem gotowy w sumie.
Mówisz?
Tak.
Na pewno?
W ogóle nie wygląda jak opakowanie.
<laughs> W ogóle.
Okej, rozumiem.
Totalnie wygląda jak opakowanie Grzesiów normalnie.
Ja, koła, koła, najcięższy wybór, jak zawsze.
Dobra, podejrzewam, że mogę to wygrać pod każdym względem.
Zawieszenie. Okej. Dobrze wiedzieć.
Tak. I pod kątem prędkości, i pod kątem wyglądu, aż będziecie chcieli dziabnąć.
Jaki pewny siebie.
Dziabnąć?
Mhm.
Tak.
Lepiej nie, bo to tak jak metal teraz.
Dziabnąć wafla. Ciekawe. Okaże się.
O, było.
Aż mówisz, że dasz gryza? To...
Okej.
Dobra. Miałem stłuczkę i wyobraźcie sobie, że nic się nie stało. Ani ryski. Porządne opakowanie zrobiłem. Dobra, no to cisnę, słuchajcie, już na lotnisko.
Gdzie to?
Oj, nie wątpię.
Spotykamy się na lotnisku.
Okay.
Dobrze.
Tam zobaczymy, widzowie zobaczą, ja zobaczę, wszyscy zobaczymy. Berbert, to co ty robisz, Berbert, tym samolotem?
To. No ja mam samochód na lotnisku, no.
A.
Samochód na lotnisku?
Spokojnie.
A myślałam, że samolotem przyjechałeś.
Samochód? Samolot na lotnisku możesz mieć. A nie, samochód.
Znaczy, nie było
<laughs>
No.
Dobra.
sprecyzowane, czy to miał być samolot, no?
Dobra.
Może.
<laughs> Do 200 tysięcy.
Może?
<laughs> Tak.
Tak, samochód miał być, samochód do 200 tysięcy.
A samochód? No to samochód czy samolot?
Samochód, no.
No
Zdecydowanie
Dobra,
dobrze.
blisko, blisko.
jedziemy, ja już jadę, prawie jestem na miejscu. Berberta zaraz tu obczaję, co tu tam za furę wziął.
Ja jeszcze mam 3 kilosy.
Ja kilometr.
3 kilo.
1 kilometr.
No, 3 kilo za dużo.
Dobra, 3 kilo wafelków, rozumiem.
3 kilo dokładnie.
O. Przyjmę, przyjmę.
Dobra, już.
O, lądowanie twarde było.
Dojeżdżam. Ja mu w ogóle panu Kotułowi zostawię tam w tej agencji tak 3 kilo wafelków.
Okej. A czemu nie
No.
Mhm.
4?
No dobra, niech będzie 4.
O, no to dobrze, to ja wpadnę w odwiedziny.
Dobra, okej. Widzę tu Berberta, widzę już jego furę chyba. Ej, Berbert, no wiesz ty co?
No nie gadaj.
No Berbert, nie gadaj, wziąłeś to samo.
No ja wiedziałem po prostu, no.
No wziąłeś to samo normalnie.
Za gości po prostu. Wziął mnie skopiował, no.
To za normalnie weapon, no.
Ale skopiował, czyli wszystko inne takie samo?
No nie, mamy różne, że tak powiem.
No.
Różne?
Ale Paweł ma chyba kabrioleta, a ja mam...
Różne. Tak, ja mam kabriolet. Ja mam kabriolet, słuchaj.
Czyli jednak jest mocniejsze.
No nie wierzę po prostu.
Fajne, nie? Fajne, nie? Ren, o.
Po prostu nie wierzę.
No potrąciłeś Grzesia, no jak mogłeś?
No, przepraszam.
Gdzie mi przejeżdżasz?
W tym aucie hamulce są takie
Łobuzie jeden.
Takie
Zobaczysz,
specyficzne.
zapomniane.
zobaczysz normalnie.
Specyficzne. Niby rajdowe, a jednak droga hamowania 10 metrów.
Dobra.
No.
Dobra, mamy tutaj jakiś... Co to w ogóle jest za gra, słuchajcie, napiszcie tutaj.
Radloader.
Silnik na zewnątrz w ogóle... Czemu tu nie ma maski? Co to ma być?
To jest Radloader.
Po co maska?
O, była za ciężka.
Masa... No nie wiem, nie wiem, czekaj, a tu na pakę ktoś wejdzie?
Aha.
Pa, o. Dobra, nie, to jest duży plus, patrzcie, ile wafelków można zamontować.
No, dokładnie, o tym pomyślałem.
Z tyłu, no. Całą skrzynię, okej.
Podjeżdżamy do samolotu, wsypuję, że i jadę sobie.
Dobra, dobra, okej. Joszelka, jeszcze gdzie ty jesteś?
No ja już jestem blisko.
Już jesteś blisko?
Jadę.
Ale fajnie płomienie idą, kurde.
Dobra. Ej, fajne, no a pa, a tutaj u mnie też idą płomienie, pa, poczekaj. Ej, Joszelka, gdzie ty jedziesz?
Do was.
Aha.
Tylko wy się schowaliście przed deszczem, czy co?
Tak.
Mniej więcej.
No tak. Ładnie.
Nie do tego. No nie do tego, no.
Gdzie mi drzwi? No zostaw.
<laughs>
Co za łeb, no zamknij mi te drzwi.
Widzicie, Berbert już do mojego wsiada, bo tak mu się podoba.
Nie.
No. Dobra, Joszelka. O, Joszelka wzięła buleta. Proszę bardzo.
Bullet, bullet.
Ja to widzę bardzo po amerykańsku tutaj.
No. No tak bardzo amerykańsko, no.
Bo dwie korwety, jeden Ford GT i kurde też jakiś amerykański.
No takie hot rody w sumie amerykańskie bardzo się kojarzy.
No.
Dobra, słuchajcie, chodźcie, podjedziemy na płytę lotniska w tym momencie.
To prawda.
Ja mam jeszcze w ogóle takie piękne neony z każdej strony.
Dobrze. O, Ren, a co ty robisz?
No ja nie wiem, co się stało.
Także elegancko.
Tak podskoczyłeś trochę.
Nie wiedziałem, że jest do tego zdolny.
Dobra, uwaga.
To raz.
<laughs>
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 Dobra, ustawmy się ładnie tutaj w szeregu.
I mówisz, że cię zaskoczył?
Tak, poczuł.
Jakiś biurka.
Tak, w szeregu zbiórka, dokładnie.
Dobra, zbiórka, dobrze.
Wy oczywiście oceniajcie w komentarzach, kto ma ładniejszą furę. Nie piszcie, że Paweł, napiszcie, że Grzesiu.
Okej.
Właśnie.
I Yoshella.
Paweł przeciwko tuning.
Tak.
Właśnie, jaki Paweł?
Tu Pawła nie ma żadnego. Dobra, uwaga, zręcznego. 3, 4.
Dobrze.
Patrzcie, jak Ren normalnie...
Au.
O! Ren zaatakował!
Ren atakuje wszystkich.
Pany.
Dobra. Okej, okej, okej.
Nie, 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 odchodzicie mi za bardzo.
Razem z Berbertem idziemy łeb w łeb, można powiedzieć.
Za bardzo.
Ciekawe czemu.
Mamy to samo auto.
Dlaczego? Ciekawe.
Ciekawe czemu.
Dokładnie. Joszelka nas nie dogania, a jest niby pociskiem.
Ten sam tuning. Nas nie dogonisz.
<laughs>
Nas nie dogonisz. Co?
No tak.
No, bullet.
Dokładnie, bullet.
Bullet.
Moja droga hamowania jest bardzo daleka.
Dobra, teraz w drugą stronę, ale bez ręcznego, więc zobaczymy, jak pójdzie Renowi, który może nie stanie tym razem.
Co?
Na dwóch kołach.
Jest stanie na wysokości zadania.
Tylni.
<laughs>
Okej, uwaga, gotowi?
Mhm.
Tak.
3, 4.
Wiecie co?
No, już start ma.
Ja przynajmniej pięknie wyglądam.
<laughs> Ale my też.
Znaczy, to auto tak wygląda. Jesteście piękni.
A.
Dobra. Dobrze, dobrze idzie. Dobrze idzie. Elegancko.
Aj, aj, aj,
Tylko
To
aj,
szkoda, że te światła z
później ruszyć.
aj.
przodu nie działają, te, które tutaj mam.
Jak to?
No, ty... Wow! Hamuj, hamuj, hamuj!
Bo tam uderzysz.
No właśnie te z przodu takie te dwa takie to one niestety nie funkcjonują, one są atrapą po prostu.
Po co montować atrapy?
Ale proszę mi nie ujmować za to punktów.
To podpal je.
Ujęty.
Chodźcie, chodźcie, jedziemy teraz, słuchajcie, tutaj do, jak to się nazywa teraz, bramy takiej, tak, wyjazdowej i pojedziemy wyścig uliczny, oczywiście legalny, w 100%.
Mhm. O proszę. No jak legalny, no to mogę jechać.
O, dobra.
O, rany, jaka droga hamowania jest. Widzicie te czarne paski tam?
Dobra, ustawcie się tu po bokach.
Co jest grane w ogóle?
Ja tylko oznaczę wam, którędy, gdzie jedziemy.
To jest 30 metrów chyba. Droga hamowania.
Okej, proszę mi tutaj nie ten, co ty łobuzie robisz, czekaj, tu pojedziemy, pokażę ci, tu. O, do tego miejsca, dobrze mówię?
Mhm.
Tak, do tego miejsca.
Dobra, poka, poka, poka.
Tam będziemy musieli dojechać. Ja już wam wsiadam, już wam oznaczam w GPS-ach.
Dobrze.
Już wam wklepuję, wklepane, proszę bardzo.
Dzięki, Grzesiu.
Grzesiu, pomocna dłoń, zobaczcie normalnie.
Dzięki, Grzesiu.
Dobra, dawaj tu.
Siadaj, siadaj.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Nawet drzwi ci zamknę.
Dzięki.
O, okej.
Grzesiu, ty jakoś grzeczniejszy od tego Pawła,
No.
<laughs> No nie.
kurde, co?
No.
Ten cały czas.
A, Paweł to taki, ja nie wiem, jakiś nieogarnięty typiarz. Dobra, uwaga.
Dokładnie.
Startujcie jak chcecie. 3, 4.
Okej, jak chcemy.
<laughs>
Chodziło mi coś zręcznego,
Czyli teraz.
Jakby <clears throat> nie oszukałem, bo ja właśnie tak chciałem, no.
nieręcznego, ale dobra, oszukali, łobuz. Wziąłeś wcześniej, rozumiem.
Ała.
No co robisz? Joszelka!
Jedź tam.
Co ty robisz? No patrzcie! To jest nie fair! To jest nie fair! Normalnie.
Tak co nie fair?
To jak fajnie.
Moje auto nie hamuje i nie skręca, to jest absolutnie fair.
Jakie łobuzy, normalnie.
O, o. Chyba wypadam z wyścigu.
O nie.
Jak mogłaś to Grzesiowi zrobić? Ja rozumiem, że Pawłowi
Dobra,
No właśnie, nie wiem.
takie rzeczy, ale
skróty.
Jak żeś tam pojechał?
Grzesiowi? No.
Ja pojechałem skrótami.
O, Joszelka.
No właśnie widzę takimi skrótami, że musisz nadrabiać.
Dobra, nie wiem, kto to pojechał.
<laughs>
No nie, proszę nie wirować, no.
Dobra, ale ja właśnie wyprzedzam Joszelkę. No nie wpychaj mi się, no patrzcie! No Joszelka!
Nie. Trudno.
Normalnie ja nie wiem.
Teraz Joszela to ta zła jest, no.
No tak, no.
O nie.
Joszelka jest, to tak, to po Pawle pewnie tak ma.
No.
<laughs>
No tak jest.
Pewnie po Pawle takie porobiło jej.
O, wykręciłem, wow. Też.
To za normalnie Joszelka. Dobra, jedziemy.
Też jeszcze do...
Proszę bardzo. Pyk.
Hem, hem, hem.
Będę miał drugie miejsce.
Nieprawda, jesteś ostatni.
Nieprawda, drugie miejsce będę miał. Gdzie jest, kto to jest?
Ostatni jesteś.
To, o, jest Bert Bert tutaj, ukryty.
Jesteś ostatni.
I słuchajcie, teraz będzie konkurs driftu. Rzeczy same. Ja ogólnie, jak widzisz, Bert Bert, a nie mam przedniej szyby, wybili mi ją po prostu chuligani. Wszystko mam po prostu. No i widzisz!
<laughs>
Okej.
<laughs>
Chodź tutaj!
Przepraszam,
Aj, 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 aj.
Łobuzie! Łobuzie jeden!
ale halo, co ty robisz?
Nie mogę opanować tej bestii.
Ale proszę się opanować.
O, normalnie. Obóz jeden.
Grzesiu się odpalił.
No Grzesiu się odpalił tutaj normalnie, dobra. O, dobra, jedziemy. Gdzie jest ten Ren?
Gregory.
Wsiadajcie, wsiadajcie. O, jedzie Ren, jedzie Ren. Dobra, hamuj!
Jaki klakson.
A mój.
Hamuj, hamuj, dobra.
Ale Ren może mieć dużą przewagę w driftach, bo on to kurde ma bardzo...
Dobra, Berbert, jedziemy za tobą, ty pokazuj, jak drifcisz.
Słuchaj.
A, <laughs> to dobra.
Dobrze.
Dobra, już możecie już od teraz liczyć mi punkty.
Okej.
Wow. Nie wypadł mucha.
O nie.
Dobra.
Ohohoho.
Mi również możecie liczyć punkty ewentualnie, a ja za chwilę będę jechał za kolejnymi osobami, będziecie mogli sprawdzić, jak tam to
Uważaj na moją drogę hamowania. Jej nie ma.
O kurde.
wygląda.
Ała.
To nie chcę driftować ta korweta, szczerze.
O.
Bardzo przyczepna jest.
Dobrze.
No tak, no ale na drifty się nie nadaje.
O. Dobra, okej. Ja w takim razie już się zamieniam tutaj teraz. Czekaj, tutaj Ren, dobra, Ren, dawaj, jedziesz.
Wow, zasłużyłem.
Ren, jedziemy za tobą, jedziemy za
Dobra.
Ale jak to?
tobą. Będziemy obserwować, jak drifcisz.
Halo? Zgubiłam was.
Na minimapie nas masz.
Synchro, synchro, Paweł, synchro.
No synchro, synchro.
Boję się tego zakrętu.
To.
Dobra.
Podoba się wam?
No?
Nie będę mówił. <laughs>
O. <laughs>
Podoba się.
Ale to jest presja publiczności, to jest.
Bardzo się podoba.
Tak no. Szkoda, że to nie były kartony.
Proszę cię, dobra, Yoshella, teraz twoja kolej. Jedziesz, jedziemy. Ale to nie jest ten, wymijanie pachołków.
<laughs>
Tam się tam zmieszczę.
Ała!
Dobrze, jedź Joszelka, zbijaj punkty.
Bardzo dobrze tak drift
Na razie zbijasz bąki.
Chyba twoje.
Chyba nie.
Co?
No. No Bertbert,
Co cię łączy z Grzesiem?
No ale Paweł, nie hamuj przede mną. No.
no ale no.
<laughs> Ja robię punkty czołowe z zderzenia.
Jerona, dobra, chodźcie. Cześć wam pokażę, jak się robi drifty.
<laughs> Wow, moja głowa.
Czekajcie. Ciemno jest, nie widziałem.
Grześ, czy jesteś kierowcą <laughs>
Zawodowy.
Rajdowy.
zawodowym?
Poczekajcie, patrzcie. Fu!
No ochroniarza Grzesiu kurde skasował.
10 punktów. No pewnie. Gdzie mi tutaj? No przepraszam, tu ja muszę przejechać. Przepraszam, ja jadę.
Okej, to ja wezmę ochroniarza ze sobą.
Dobra, mam wsparcie ochroniarzy.
Biorę ochroniarza, czekaj.
Wsparcie ochrony.
Trochę został.
Czekaj, bo ochroniarza na masce, poczekaj,
O, ciężko, ciężko tu
Serio?
przyklei mi się.
U
No,
wyjechać, dobra.
Nie, ta
mnie został.
przykleił.
korweta do driftu, nie, nie, nie.
Nie, korweta faktycznie tutaj ciężko nim driftować, ale
U mnie dalej
No.
przynajmniej wygraliśmy pod każdym innym kątem.
jest na masce. Co on robi? Okej,
Wow! <laughs> Ja widziałem na minimapie, jak pędzi i mówię, nie!
Musiałem to zrobić.
Trzymać. Musiałem normalnie No,
Zamach na Grzesia. No.
<clears throat>
chciał mnie normalnie wziąć i...
Czy ty się teraz uczysz pływać?
Nie?
Halo, łobuzie, Bertbercie, gdzie tu mi wyjeżdżasz? Proszę mieć dystans.
Dystans?
2 metry.
Mój pojazd
Ale do czego dystans?
2 metry, 10 metrów ode mnie.
został umyty.
Umyty? Okej.
Patrz, pięknie, fu! Fu! Tak się robi!
I to już tym nowszym modelem się lepiej driftowało.
Pięknie, i teraz cyk.
Cyk, lewej.
Dobra, to już nie pykło, nie, faktycznie ciężko się driftuje, ale pięknie wygląda, muszę powiedzieć, i naprawdę pięknie jeździ.
No, to mi też się podoba.
Dobra, ja podjadę pod Rena, żeby go zgarnąć tutaj.
Ale w jaki sposób?
No, w sensie, żeby wziąć go tutaj do auta wziąć Rena po prostu.
Au.
Bierzemy go, dobra.
Ren, wsiadaj tak tym. Pyk!
Jak w filmie. No prawie.
Jak w filmie, nie?
Bardzo zrobił bardziej filmowo.
Berbert, jak to zrobiłeś, że skoczyłeś?
Serio?
Tam był taki fajny usyp.
Dobra, wsiadaj, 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 wsiadaj!
Dobra, jestem.
Tam był taki fajny bardzo usyp.
Dobra, ja to jedziemy jeszcze.
Usyp? Okej.
A ty na usyp mówisz?
Mhm.
No.
Co to było?
No dobra, wszyscy, jak wszyscy to wszyscy.
O.
A tylko wysokie loty.
Czy oni skoczyli na... Co?
Tak, no to właśnie wychodzi.
No.
Ała!
Co ty robisz?
<laughs>
Halo! Renty, łobuzie!
Wyciągnąłeś bazukę, to było podejrzane.
Nic nie wyciągnąłem,
Co?
<laughs> Idę stąd.
mam bronię przecież! Chodź tutaj!
<laughs> Idę.
Chodź tutaj!
Stawcie mnie, jestem niewinny.
Ej, coś buchnęło, słyszeliście? Ej, Ren atakuje! Ren atakuje, jak zawsze!
Kto? Kto atakuje?
Ja mam poweryzator, nie?
Nie rozumiem. Poczekaj, Bert, bo...
No.
O, dobra.
<laughs> I moi drodzy, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Co ty tam robisz?
Jak to?
Dawaj na pakę, a nie.
Dlaczego?
Ty.
Na pakę? Dobra, idę.
Mr. Snickers. O nie.
Łobuzie jeden.
Mr. Sneakers.
Jeszcze Yoshella zabija.
Czekaj.